Witam Was serdecznie dnia 13 stycznia roku 2026, czyli pierwsze testy w nowym roku. Zobaczymy, jak wyjdą. Pogoda paskudna, przynajmniej u mnie. Temperatura około 0 stopni. Drogi masakryczne. Zobaczymy, czy dojadę na wymyślone przeze mnie miejsce. Do tego postanowiłem urozmaicić trochę te testy. O taką małą niespodziankę, mam nadzieję, że się uda. Co to będzie? Jak się uda, to zobaczycie później. Dzisiaj głównie cb radio. Zobaczymy, co się dzieje na CB. Dawno mnie tam nie było. Dawno nie robiłem łączności, także dzisiaj PMR no, będzie na drugim planie. Mam nadzieję, że testy dzisiaj będą udane, mimo pogody, że wyrwaliście się z domu i poćwiczymy tą łączność awaryjną. Póki co trzymajcie się i do zobaczenia za chwilę. Dobra, to zaczynamy zabawę. 13 kanał CB w FM-ie oczywiście. I zobaczymy, czy się uda. Na ogólnym wywołaniu podaję Mike Lima 35, Mike Lima 35, operator Grzegorz.
Operator Grzegorz 5-9, nowy, czyściutko.
No witam Cię serdecznie. U mnie na piąteczkę 5-9 również dolatujesz. Bardzo fajnie. Powiedz mi, skąd nadajesz? Moje QTH aktualne to Góra Siewierska.
Góra Siewierska, Grzegorz II Andrychów, Andrychów.
Dobra, zrobimy to inaczej jeszcze. Mianowicie zrobimy wywołanie i się przeniesiemy na inny kanał. Zobaczymy, który jest wolny. Na ogólnym wywołaniu podaję Mike Lima 35, operator Grzegorz, Góra Siewierska. Zapraszam na kanał 15. Na częstotliwości podaję Mike Lima 35, operator Grzegorz.
Mike Lima 35, z tej strony Mike Lima 313, Łukasz, Łaziska Górne. Czy odbierasz? Dobry wieczór.
Dobry wieczór, Łukaszu, witam Cię serdecznie. Piąteczka, piąteczka dolatujesz, kurczę, <laughs> jakbyś był obok. Bardzo, bardzo fajnie. 5-9.
No tu masz 5-7, modulacja troszkę takie przytłumiona, ale głośna. A skąd nadajesz?
Góra Siewierska aktualnie.
A, Góra Siewierska. Okej, pozdrawiam serdecznie, dalekich potwierdzonych. Dzięki.
Dzięki wielkie. A na częstotliwości zostaje Mike Lima 35, operator Grzegorz. Czy jest jeszcze ktoś?
Grzegorz w Bolęcinie, piątka, siódemka. Pozdrawiam się serdecznie, Wojtek Bolęcin.
Wojtku, do mnie dolatujesz również. 5-7 dla Ciebie, bardzo fajnie to idzie. Dziękuję Ci bardzo za łączność, pozdrawiam.
Pozdrawiam cię, Grzesiu 73, daleki potwierdzonek.
Czy są tutaj jeszcze jakieś stacje do Mike Lima 35?
Mike Lima 4226.
Mike Lima 4226, witam Cię serdecznie. 5-9, 5-9, zamykasz mi skalę.
Do mnie też 5-4, 5-4, 5-5. Moje QTH Tychy.
No, moja kuchnia Góra Siewierska, także stosunkowo niedaleko. Bardzo fajnie to leci. Dziękuję Ci bardzo za łączność. Pozdrawiam, 73.
Pozdrawiam, operator Grzegorz, pozdrawiam 7-3.
Proszę bardzo, czy są tutaj jeszcze jakieś stacje?
Grzegorz Góra Siewierska, Grzegorz drugi Andreuch, ponownie chciałem sprawdzić drugie radyjko, jak mnie odbiera?
Andrychów, Andrychów, czy jesteś na częstotliwości?
Tak, jestem. 5-9, drugie radyjko, mam taką prośbę, drugie radyjko sprawdzić, jak ono idzie.
To słyszę Cię zrozumiale, tak na trójeczkę, z szumami, ale zrozumiale, bardzo, no stosunkowo nieźle. Wcześniej było dużo, dużo lepiej.
Dziękuję bardzo jeszcze raz za próbę. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego.
Pozdrawiam również, wszystkiego dobrego, 73. Ale zamieszanie.
Mina otwiera Jacka Łaziska Górna.
No, mocne stacje, ale mniej więcej lokalizacyjnie się to pokrywa z tym, co było na 13 kanale FM. Także zobaczymy, czy gdzieś dalej się uda dolecieć. Na ogólnym podaję Mike Lima 35, operator Grzegorz, Góra Siewierska. Zapraszam na kanał 15. Na częstotliwości podaję Mike Lima 35, operator Grzegorz. Są tu jakieś stacje?
Grzegorz z tej strony Mike Lima 3942, operator Jacek Łaziska Górna. Jak tam lecę do ciebie?
Witam Cię, Jacku, 59, 59, prawie skalę zamykasz, bardzo ładnie do mnie dolatujesz.
No super, u mnie masz Santiago siódemeczka, modulacja piąteczka, głośno i wyraźnie, także pięknie to idzie. Także dalekich potwierdzonych kolego, mam nadzieję, że tam też jest Bazówki, no to jeszcze z terenu.
Góra Siewierska odbiera Artura z Łazisk.
Artur Łaziska, witam Cię z tej strony operator Grzegorz, Mike Lima 35, Góra Siewierska.
Grzesiu, bardzo fajnie u mnie idziesz tutaj, 5-7. Także pozdrowienia tam dla Ciebie w terenie.
No dzięki wielkie, do mnie dolatujesz 5, 5, 5, 7, bardzo fajnie, zrozumiale, także no fajnie, fajnie to idzie. Pozdrawiam Cię serdecznie, 73 dla Ciebie, trzymaj się.
Mike Lima 35.
Proszę bardzo.
No, witam Grzesiu, Adam z tej strony, operator Adam, Mike Lima 945, piątka, siódemka dla Ciebie głośno, wyraźnie.
No Adamie, 5-7 dla Ciebie. Powiedz mi jeszcze, skąd nadajesz. Ja aktualnie Góra Siewierska.
Moje QTH to Katowice, dokładnie dzielnica Kostuchna, koło Hałdy, także no jest kawałeczek.
Break, Mysłowice.
Proszę bardzo, Mysłowice.
Nie wiem, czy tam trzeba, bo coś mi... Raz, dwa, trzy, cztery, o chyba tak lepiej jest. No cześć, powitaj, co nas Zbyszek z Mysłowic. Kto to na częstotliwości i skąd kolego nadajesz?
No witam Cię, Zbyszku, operator Grzegorz z tej strony, Mike Lima 35, Góra Siewierska.
A Góra Siewierska. U mnie jesteś słyszany na 4 z plusem, tak lekko, lekko w szumie, bardzo ładnie, czytelnie.
No u mnie 5-7 dolatujesz, także też bardzo fajnie, czytelnie. Powiedz mi, z której dzielnicy z Mysłowic nadajesz?
Ja tu przy kopalni KWK Wesoła.
Zobaczymy 13 w FM-ie. A za chwilę wezmę PMR-kę, wyjdę na zewnątrz. Nie jest to tak strasznie, jak mi się wydawało, więc może na PMR też się uda jakieś łączności zrobić. Oczywiście pod ręką Motorola T82. Mam nadzieję, że będzie ok. Co jest grane? Nikogo nie słychać. Ogólne wywołanie, ogólne wywołanie. Podaje Mike Lima 35, operator Grzegorz z Góry Siewierskiej. Są jakieś stacje, które tutaj mnie odbierają? Ani żywej duszy?